Weź zakładka.
Pieter, dawaj tu, habaj Kinga.
Nie, ja nie wsiądę na konia, nie.
Pójdź, moja drogo, pójdź, pójdź, pójdź.
Słuchajcie, ja spadnę z niego i... Nie chciałam wsiąść na konia, ponieważ z koniem trzeba się oswoić. Koń musi mi zaufać, ja muszę zaufać temu koniowi. Nie miałam czasu na to, żeby się z nim oswoić. Bo ja wiem, że wy go puścicie i on poleci.
Słuchaj, ten koń by ci serce oddał, oddaj ty jemu.
Kaby my ci go puścili, jak on jest bardziej droższy niż ty.
Nie, bo ja nie mam zaufania tutaj.
No to podejdź do niego, no.
To jest konia, ja spadnę i co? Ja swoje ważę, jak ja spadnę, to już mam po nodze, po ręce, po wszystkim. No, jak spadnę, no to może mi się stać krzywda. Koń może mnie w każdej chwili zrzucić, albo ja mogę źle położyć nogę, rękę, mogę sama się jakoś ześliznąć z tego konia, no i może dojść do katastrofy. Jeżeli on będzie wolno szedł...
Wsiądziesz na niego i powiesz, jak się dobrze czujesz, zrobimy tutaj kółeczko. Poczekaj za chwilę, jak się ten...
Nie, bo ja w kurtce nie wejdę, tak.
Tak? Dobra.
Tutaj.
Hop.
Oj!
No. Jest, jest. Dobra. Uwaga.
Nie, nie wejdę na konia.
No.
Muszę szybko się, on może się przesunąć tu bliżej do mnie jakoś.
No. No. No.
Dobra, i już mam wsiadać?
Tak, no. 3, 2, 1, no.
Nie, poczekaj. Ja wiem.
No.
Czekaj, bo...
Oj, czekaj, bo... Nie, bo on już się zdenerwował, ja też.
No.
Dobra, 3, 4.
3, 4.
Przerzucaj, przerzucaj.
No.
Gdzie mam się trzymać?
Dobra. Musiałeś to sobie przetrawić, przemyśleć.
Tak. Tak, to jest dokładnie...
Emocje trzeba było puścić. Ale powiem ci, że i tak ci podziwimy, że jednak żeś się przemogła.
Tak. Oj, oj, oj. Oj, tak. Ja... Wolniej! Wolniej. Stójcie tu koło mnie, już, już, dobra.
A dziewczyno,
No.
Już.
idzie.
Że jednak te nasze słowa na tobie zaradziły i żeś ośmieliła się wejść na niego, spróbować i ten pierwszy raz na tym koniu naszym był.
No bo to właśnie o to chodzi.
No.
Dziękuję.
Oj, no jak noga, ale Maćka!
Ale mi serce wali.
Konia, konia!
No dał radę.
Dziękuję ci bardzo, też ty, tak?
Kinga, z tym koniem to myślę, że pojedziemy.
Dobra. Czekaj, bo mi serce wali, jak oszalałe.